Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Mizioł i dziś lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jak już widzicie, wsiadamy sobie do naszego, yy, wsiadamy sobie do naszego, kurde, kombajnu. I teraz sobie znajdziemy, mm, znajdziemy sobie, znajdziemy sobie dynamiczną, y, kamerę pojazdu oraz przywróć ustawienie kamery pojazdu. To sobie mm, wyłączymy. Y, I kurde, i zaczynamy, y, zaczynamy sobie nasz powoli odcineczek, choć mm, ten odcineczek będzie taki bardziej, można powiedzieć, informacyjny, będzie po prostu w nim więcej informacji. No to od czego by tu zacząć? Nagrywam na ustawieniach średnich w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, rzekomo w sześćdziesięciu klatkach, ale są lagi i kurde się zastanawiam, czy no się po prostu zastanawiam, czy po prostu nie wyrenderować tego w trzydziestu klatkach na sekundę, ale to jeszcze zobaczymy w praniu, pewnie tak zrobię, ale to na razie widzę, że kurde pojedziemy sobie, przetniemy się przez środek. Ogólnie yy, kurde, wszystko może być tak chaotycznie i w ogóle wszystkie informacje mogą być podawane chaotycznie i no i wszystko może być, kurde, tak na szybko, tak yy, raz mogę to mówić, raz to, ale myślę, że yy, myślę, że się yy, myślę, że się da tego może jakoś posłuchać, przesłuchać. Jak coś, to może być trochę słychać w tle, kurde, mój komputer, ale to myślę, że dać się, że da się dzisiaj jakoś radę z tym wszystkim. No bo musiałem, nie mogłem laptopa tego użyć. Ja mogłem po prostu laptopa użyć, musiałem kompo włączyć. No, po, no nie powiem, że on trochę mm, głośny jest. Dzisiaj no, głośny, nie głośny, ale no Po prostu no tam z jakiejś odległości go kurde słychać i nie wiem, czy to się właśnie odbije pozytywnie na nagraniu, ale myślę, że będzie mnie teraz ogólnie bardziej wyraźnie słychać. Tak przechodząc do informacji, to mm, ogólnie gram na razie na tej oryginalnej mapce, gdyż iż ponieważ mm, nie udało mi się jeszcze znaleźć jakiejś kurde mniejszej, takiej średniej mapki na mm, karierę singla, to mówię, że na razie postanowiłem kurde na tej nagrać, mm, a może w międzyczasie będę sobie po prostu no szukał jakichś e, mapek, jakichś no fajnych mapeczek, postaram się jakiś poszukać i przy okazji może jakichś modów, ale jak na razie to zostaniemy sobie na tej mapce i kurde spoko wszystko będzie. Tam omijaka małego zostawiliśmy, ale mniejsza z tym. Ogólnie chciałem podziękować mojej, mm, można powiedzieć, ekipie, w sensie moim mm, ziomkom, którzy mi w ostatnim czasie pomogli bardzo. Mm. Koledze, który mi użyczył komputera. Miałem nie mówić kto to, niech tak będzie. Niech ta osoba pozostanie osobą anonimową. Oraz chciałem podziękować koledze, yy, koledze Regionowi, gdyż iż ponieważ yy, to właśnie on mi podsunął pomysł, żeby yy, zrobić sobie serię z farminga właśnie siedemnastego. I teraz yy, kupimy, zakupimy sobie ogólnie tak krótko mówiąc pług. Myślę, że kupimy tego mm, Kuna, tak to się czyta. Mm, transakcja jest przetwarzana. Dlatego takie mm, spadki są. No ale co, no mm, kurde, trzeba kupić, bo ani pługu nie mamy, ani kurde nic. Powoli będziemy to mm, gospodarstwo, wiadomo, rozwijać. Mm. Kurde, zobaczymy, jak następne odcineczki wyjdą i w ogóle. Myślę, że kurde, myślę, że, że wszystko spoczko będzie. Ogólnie przesiedliśmy się do Niuśka, bo chcę pojechać Niuśkiem po pług. Tylko zobaczę, ile ten pług, jakie ma zapotrzebowanie mocy. osiemdziesiąt osiem kilo yy, koni, a nasz yy, Niusiek ma dziewięćdziesiąt dwa, no to kurde spoko ma, spoko koni, no ale teraz ciągnik zakupimy, może nie dać rady. siedemset, dobra, kupimy sześćset pięćdziesiąt. Kolor niech będzie właśnie główny, bo nawet spoko, uniwersalny taki. Teraz zresetujemy sobie newska do sklepu i po prostu no co, ze sklepu pojedziemy, ze sklepu pojedziemy, mm, właśnie oj, teraz jesteśmy już w sklepie, ze sklepu pojedziemy sobie na farmę z naszym nowym pługiem, przetestujemy, no i kurde, i wszystko jeszcze idzie w praniu, nie? Teraz podczepimy sobie ładnie pług, górą ładnie pyk, gitarka się będzie. Ogólnie no co, postaram się właśnie odcinki robić może do optymalnie, myślę o dwudziestu minutach. Góra, ale to góra dwadzieścia pięć minut. Dlaczego? Tak może dla niektórych długo, krótko. Moim zdaniem to jest właśnie na film taki no z gierek czas optymalny, gdyż ponieważ znowu dłuższy film niż dwadzieścia pięć minut załóżmy, to mm, jest tak monotonne i zbytnio nie będzie się chciało nikomu tego oglądać. Tak do dwudziestu minut, tak no spoko, myślę, że kurde każdy wytrzyma. I kurde to jakoś, jakoś tak, jakoś, jakoś wyjdzie. No ale co, mm, kurde myślałem, że na początku myślałem sobie, że mój komputer mm, w ogóle sobie nie da rady z uruch-, kurde, nie może nie uruchomieniem gry w tysiąc osiemdziesiąt p, ale może z nagraniem gry w tysiąc osiemdziesiąt p. Jak na razie patrzę, to on na razie on na razie śmiga. Nie powiem, że nie, ładnie wszystko chodzi, pięknie jak należy. Jak teraz od czasu do czasu są lagi, może bardziej spowodowane miejscami stykowymi lub też mm, mogą być one spowodowane właśnie kurde pracą mojego dysku twardego, bo można powiedzieć, że dysk mi już trochę siada, bo, mm, no bo ma trochę przepracowane, ale mm, mam ogólnie zamiar wymienić sobie dysk mm, na S S D i jako jego, jakąś może, kurde, nie, nie mam teraz w tym kompie dysk osiemdziesiąt giga, Mm, dysk osiemdziesiąt giga i mi kurde starsza, no myślę, że dysk kupię jakiś, jakąś dwieście pięćdziesiątkę z, z buforem szesnaście mega i kurde jakiś S S D sześćdziesiąt giga na system, to może i na parę programów. Mm, może uda mi się coś wyczaić, ale to później, bo na razie ten dysk sobie może daje radę, małe są przy, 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 przycięcia, małe lagi są, ale jak na razie wytrzymuję. Jest kurde wszystko spoko. Ogólnie postaram się ten odcinek prawdopodobnie cały przegadać, żeby no zagłuszyć, kurde, żeby zagłuszyć pracę mojego komputera. Można powiedzieć, głos mi powoli siada, bo nagrywam prawie drugi raz pod rząd głos do, komentarz po prostu do farminga właśnie, bo pierwszy raz jak nagrałem, okazało się, że kurde nagranie jest za długie. Nie wiem dlaczego. Okazało się właśnie, że nagranie jest za długie i nie wiem, czym jest to spowodowane. Kurde, normalnie na laptopie sobie puściłem, bo wcześniej miałem dostęp do laptopa, teraz niestety nie mam. Puściłem sobie nagranie na laptopie i normalnie nagrywałem kurde dźwięk. O minutę mi się nie zgadza. Wszystko jest ładnie powycinane, tak jak powinno być. Myślę, że teraz ogólnie będzie spoko, bo widzę, że już jest w miarę spoko. Bo mniej więcej równocześnie nagrywam, mm, równocześnie nagrywam kurde dźwięk z gry, bo mam licznik czasowy i równocześnie nagrywam właśnie dźwięk, kurde mój komentarz po prostu, tak? No ale no kurde, wszystko mi tu jak na razie wszystko ładnie śmiga na moim, moim komputerze, który mi spokojnie w zupełności wystarcza i mówię, przez najbliższy czas nie zamierzam nic zmieniać, kurde, bo i trójeczka sobie daje radę, sześć giga ramu też sobie daje radę, tylko mówię ten kurde dysk, bo te lagi mogą właśnie być spowodowane mm, albo miejscami, mm, albo właśnie pracą dysku, bo po prostu dysk może yy, w tych Może w tych szybkich momentach, tych dynamicznych momentach, o, słowa mi brakowało, w tych dynamicznych momentach może właśnie nie dawać sobie rady. Może nie dawać sobie rady i właśnie może gubić te załóżmy klatki. A jak na razie to kurde się właśnie zastanawiam, czy wydać ten film w trzydziestu klatkach, czy załóżmy pięćdziesięciu na tam paru lagach, takich jak teraz. Ale no na razie widzę, że wszystko mi kurde ładnie, płynnie chodzi. Nie obiecuję, że odcinki będą się pojawiały codziennie, bo nie jestem w stanie tego przewidzieć. Ani nie mogę tego obiecać, ale no może postaram się. Choć mówię, to zbytnio nie zależy ode mnie. Ja postaram się, żeby tak było. No ale jeżeli nie, to może jakoś będę nadrabiał. Albo może odcineczek co dwa trzy dni. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie na spokojnie, na razie pierwszy odcineczek. Zobaczymy, jak mm, ta seria się przyjmie, jak się wam to wszystko spodoba. I kurde, jak na razie orka idzie nam w miarę spoko, choć zawsze, zawsze w każdym farmingu, ale to każdym lubiłem orać. Tak w siedemnastce wygląda to po prostu fajnie. Fajnie mi się nawet orze. Muszę powiedzieć, że kurde ten niusiek, ten niusiek mi się podoba. Choć ma przepracowane dwadzieścia dziewięć i trzy dziesiąte motogodziny. Mniej od case'a, bo case ma trzydzieści cztery i coś. To kurde z pługiem robi swoją robotę. Robi swoją robotę. A teraz ogólnie pooramy sobie trochę. Pooramy sobie trochę teraz. I później się zamienimy z naszym pracownikiem, gdyż iż ponieważ mm, chcę, żeby no może no powiedzieć parę prac było na tym odcineczku, z dwie, trzy prace na odcineczku, odcineczku różnorodne, żeby to właśnie jakoś kurde fajnie wyglądało, nie? Nie pomyślę w ilu, kurde pomyślę w ilu klatkach dać ten odcineczek. Właśnie się tak kurde teraz zastanawiam.
Nie wiem, czy dać w, normalnie, kurde, w trzydziestu, bo to też wtedy mogą być większe lagi niż teraz są, tak? Czy kurde, załóżmy w tych pięćdziesięciu klatkach. Zobaczymy, to może, może jak myślę o pięćdziesięciu. Może te parę lagów w ciągu tych dwudziestu, dwudziestu paru minut, kurde, może jakoś to przeżyjecie, nie? Green Case Combine, Combine, przepraszam, na start. Jest, kurde, w miarę spoko. Jak na razie może nie mam, jak na razie nie mam jeszcze zbytnio pomysłów na, mam zbytnio jeszcze pomysłów na dalsze odcineczki. Spokojnie to wyjdzie wszystko w praniu, na spokojnie wszystko się pomyśli. Na razie pierwszy odcineczek, nie wiem kiedy mówię, nie wiem kiedy wydam drugi, gdyż ponieważ to nie jest ode mnie zależne. Myślę, że jeszcze ogólnie dokosimy do końca to pole i właśnie będziemy sobie kończyć tak optymalnie. Ten teraz pojedziemy, bo nie wiem, czy nie będziemy mieli tu czasami pełnego zbiornika, choć pewnie nie. Jeszcze może dwa razy przejdziemy, dopiero będziemy mieli pełny. Choć przyczepa jest trochę zapełniona, ale myślę, że opróżnimy ten zbiornik i pole uda nam się całe skosić. Po prostu na następny odcineczku sobie kombajn rozło-, rozładujemy bezpośrednio do silosa, bo wiem, że po prostu no, wiem, że tak się da. Myślę, że to będzie właśnie najlepsze, kurde. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Myślę ogólnie, że teraz mi się uda bardziej z dźwiękiem, z głosem pobawić, bo nagrywam mm, mikrofonem krawatowym, mm, za którego przyszło mi zapłacić razem z przejściówką do telefonu jakieś dwadzieścia złotych, coś takiego, bo wcześniejszy dźwięk nagrywałem um, po prostu mikrofonem z oryginalnych słuchawek od telefonu i naprawdę nie wiem dlaczego, naprawdę nie wiem dlaczego mi wszystko, no nie, nie wszystko, tylko nie wiem po prostu dlaczego mi po prostu no tak kurde dłuższy, dłuższy, dłuższy głos mi po prostu nagrał, tak? I jestem, no można powiedzieć, trochę zły, bo mm, dwa razy muszę robić prawie mm, tę samą robotę.
To może mm, teraz mi się uda przejść trochę do... Teraz właśnie może mi się uda przejść trochę do gry, gdyż ponieważ gra jest po prostu fajna. Może nie fajna. Może mm, znajdę ładne inne określenie. Może do tej gry myślę, że będzie pasowało mm, określenie, określenie, określenie takie jak zajebista. O, po prostu najlepsze określenie. A i kurde co? I wszystko ładnie na razie ładnie wygląda Full H D. Naprawdę jestem zaskoczony, że mój komputer daje radę nagrywać w tym Full H D. Może choć jakość nie jest e, powalająca, ale mm, wolę nagrywać właśnie Full H D niż w H D. Dlaczego? Gdyż ponieważ e, ktoś, załóżmy, jak będzie chciał obejrzeć sobie ten film na monitorze, który już obsługuje Full H D, tak? E, to będzie miał obraz słabej jakości i ogólnie obraz będzie słabej jakości. A tak to kurde ktoś jak będzie miał załóżmy obraz obsługujący tylko H D, no to sobie przełączy na te siedemset dwadzieścia p i też da radę oglądać. Na tysiąc osiemdziesiąt też, tysiąc osiemdziesiąt p jak na monitorze H D przełączy, to różnicy nie zauważy. Może malutką, ale to mini mini. I nie wiadomo wtedy, czy taka osoba też ma mm, dobry procesor, tak? Bo jednak obsługiwanie, jednak oglądanie filmów Full H D coś od komputera też wymaga, tak? Wiem to po swoim przykładzie, po swoim laptopie, że chciałem sobie obejrzeć filmik Full H D i kurde miał z tym problemy. Tak samo z H D miał też problemy, tak? Musiałem zejść do tej niższej rozdzielczości, rozdzielczości, czyli czterysta osiemdziesiąt p. Ale to tak na marginesie. Myślę ogólnie, że ten gościu, co nam ładnie muśkiem jeździ z pługiem, dojedzie do końca, my go zaraz przechwycimy. I niestety ten odcinek będziemy powoli kończyć, ale jeżeli odcineczek wam się spodobał, chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. No i napiszcie oczywiście miły komentarzyk. I myślę, że co, że, że sobie teraz tylko cofniemy ładnie, pięknie.
Żebyśmy po prostu już mieli przygotowane, że wsiadamy do następnego odcinku do Niuśka, puszczamy półki, lecimy na pełnej. No to ja już się w tym odcineczku z wami, w tym odcinku się z wami żegnam, więc to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się, czołem do następnych odcinków, pa pa!